Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, jak uczelnie polskie zostały przejęte faktycznie przez masonerię i jakie to ma konsekwencje dla naszej polskiej przyszłości, dla kształtu tych, których nazywa się elitami. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do oglądania kolejnych programów. Jarosław Gowin zakończył działalność jako minister szkolnictwa wyższego i ktoś mógłby zadać pytanie, jak to się stało, że taka ważna postać, koalicjant, wicepremier był tylko ministrem szkolnictwa wyższego, a nie jakiegoś ważnego ministerstwa gospodarczego. I w tym momencie trzeba sobie uświadomić, jak ważne było i jest Ministerstwo Szkolnictwa Wyższego, ważne dla, nie, nie tylko dla naszej przyszłości, ale i dla naszej teraźniejszości. I to jest ciekawe, że prawa strona nie zwraca uwagi na to, na co powinna głównie zwra- zwracać uwagę, czyli nie zwraca uwagi na te momenty życia społecznego czy państwowego, które są ideowe, które związane są ze światopoglądem, z wartościami. Prawda? Od lat zgłaszałem się do różnych prawicowych polityków, posłów, apelując o to, żeby zainteresowali się bibliotekami. Prawda? Sytuacja w bibliotekach różnego typu, publicznych, miasta miejskich, uniwersyteckich jest taka, że szczególnie w tych bibliotekach publicznych jest taka, że jak wejdziemy do takiej biblioteki, to znajdziemy tam głównie jakieś lewicowe, ma-, masońskie książki, nie ma tam książek katolickich, nie ma tam książek prawicowych, lewa strona, masoni o to dbają, prawa strona zupełnie się tym nie interesuje i prawa strona nie interesuje się, nie interesowała się też uczelniami wyższymi. Zauważmy, sytuacja w Polsce była taka, że komuniści nie byli głupi, myślę o okresie po drugiej wojnie światowej do osiemdziesiątego dziewiątego. Komuniści nie byli tacy głupi i bardzo dbali o uczelnie, dbali o to, żeby one były ich.
Ale y, tylko początkowo robili tak, że obsadzali stanowiska komunistami, że nie pozwalali niekomunistom być profesorami czy kimś, kto o czymś istotnym decyduje w szkolnictwie wyższym. Później się wycwanili, no i zaczęli wprowadzać ludzi jakby niezależnych, nie będących komunistami, ale jednak nadających na tych samych falach. Czyli w istocie reprezentujących ten sam światopogląd, ten sam kierunek ideologiczny, czyli jakoś lewicowych, jakoś materialistycznych, jakoś nastawionych na kult nauki w tym takim marksistowskim znaczeniu, czyli takich neopozytywistycznych. I z tego, z tego środowiska naukowego, które nie, którego nie stanowili komuniści, zrodziła się początkowo Unia Demokratyczna, później Unia Wolności, później w znacznej mierze Platforma Obywatelska. I potem mieliśmy rok osiemdziesiąty dziewiąty, nastała wolność i faktycznie w wielu perspektywach przez kilka dobrych lat ona jakoś jeszcze była, również na uczelniach, tylko że nie dokonano jednego ważnego ruchu, to znaczy nie dokonano dekomunizacji tych uczelni i lustracji, prawda? Bo w czasach P R L-u było takie absurdalne zjawisko, że profesorowie komuniści z reguły nie mieli żadnych powiązań ze służbami specjalnymi, czyli ze Służbą Bezpieczeństwa, czy z informacją wojskową, potem W S W. Natomiast ci niezależni, ci, którzy mieli stanowić o, o tym zaufaniu do wyższych uczelni, o ich autorytecie, ci niezależni bardzo często byli agentami. Szukało się na nich haków, przekupywało się ich, oferowało im się różne dobra, wyjazdy za granicę, stypendia, możliwość stypendiów zachodnich pod warunkami wejścia w ścisłą współpracę ze służbami specjalnymi, zostania agentami, prawda, w środowiskach uczelnianych. To samo dotyczyło środowisk uczelni katolickich, prawda, K U L-u czy A T K, Akademii Teologii Katolickiej w Warszawie. Z bólem w pewnym momencie się dowiedzieliśmy, że wielki polski katolicki filozof, ojciec Krąpiec, był współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa, prawda? On się tłumaczył, że to dla dobra K U L-u, że dla ochrony K U L-u i tak dalej, no ale niemniej, prawda? I yy, Po osiemdziesiątym dziewiątym sytuacja była taka, że uczelnie funkcjonowały jakby normalnie, tyle że nabór pracowników był dokonywany przez oczywiście zastaną nieweryfikowaną kadrę profesorską, czyli oni zatrudniali no, takich, którzy im pasowali, swoich, prawda? I namnożyło się na przykład w dziedzinie filozofii, gdzie dotąd w znacznej mierze dominowali marksiści, namnożyło się heglistów na przykład, bo od Marksa do Hegla no to jeden krok. Prawda? Marksizm zbudowany jest na heglizmie, którzy już się prezentowali no, jako tacy uczeni niezależni. To tylko, tylko taki drobny przykład. Ale teraz uczelnie polskie w latach dziewięćdziesiątych funkcjonowały tak jak w P R L u, według zasad, formalnie według zasad yy, wolnych uniwersytetów. Pamiętajmy, że za komuny był zakaz wstępu milicji, służb specjalnych na, na teren uczelni. To musiały być specjalne procedury do tego, wyjątkowe, komuniści tego przestrzegali. Było tak, że no jak ktoś zrobił habilitację, no to już był nie do usunięcia. Dlatego bardzo uważnie przyglądało się habilitacjom, znaczy komuniści. Profesorowie decydowali o wszystkim, czyli decydowali o programie na swoim kierunku studiów, o kadrze, czyli to oni wskazywali, kto ma być ich asystentami czy adiunktami. Profesorowie decydowali o studentach, prawda? To ja sam uczyłem w Akademii Teologii Katolickiej, a później na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego, bo to Akademia się przekształciła w uniwersytet. Przez wiele, <clears throat> przez wiele lat uczyłem jako wolny strzelec, w zasadzie społecznie, często wykonując tyle zajęć, że to odpowiadało etatowi. Pamiętam, że w latach drugiej połowie lat osiemdziesiątych, w początku lat dziewięćdziesiątych za swoją pracę jakby pełnoetatową otrzymywałem pod koniec roku sumę odpowiadającą jednej miesięcznej pensji. Później dziesięć lat byłem adiunktem, także jakby znam ten proces od środka, miałem wtedy i dotąd mam wiele kontaktów z różnymi osobami ze środowisk uniwersyteckich. Więc profesorowie, nie tylko profesorowie, sami jakby dobierali studentów, znaczy kto jest na kierunku, kto jest na seminarium, kto jest na wykładzie monograficznym, prawda? Kiedy ja prowadziłem seminaria, no to albo nie było ograniczeń liczby osób przyjmowanych na seminarium, bo było mało studentów, po prostu za, za komuny były to specjalne ograniczenia, albo no, decydowałem, ty będziesz chodził na moje seminarium, znałem studentów, prawda, bo seminarium jest od trzeciego roku, I, a ty nie będziesz chodzić, bo ty, ciebie to nie interesuje, ja ciebie nie cenię, yy, nie chcesz się uczyć, yy, no to idź gdzie indziej, prawda. I z takimi zespołami studentów można było prowadzić efektywne, owocne seminarium, seminarium, którego efektem były często publikacje naukowe wydawane w wydawnictwie uniwersyteckim. I później wszystko zaczęło się zmieniać powoli, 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 aż do momentu, w którym przyszedł Jarosław Gowin. On już jakby dokończył ten proces destrukcji uczelni wyższych, doprowadził jakby do, do, dokładnie do tej samej sytuacji, która była, powiedzmy, w okresie stalinowskim, prawda? Uczelnie stały się instytucjami w znacznej mierze ideologicznymi, pod pełną kontrolą jakby pewnych środowisk, to znaczy tych środowisk, które faktycznie reprezentuje Jarosław Gowin, stały się tubami ideologicznymi, a nie ośrodkami naukowo-dydaktycznymi. I jak ten proces wyglądał? Ja przez pewien czas miałem taki plan, żeby zostać doktorem habilitowanym. Prawda? Napisałem habilitację, później miałem szalone kłopoty z jej obroną. W pewnym momencie zrezygnowałem. Zrezygnowałem, kiedy uświadomiłem sobie, że ta habilitacja już mi nic nie da, bo habilitacja była dla mnie ważna, żeby osiągnąć samodzielność naukową, żeby mieć własny kierunek, żeby mieć własny program naukowy, żeby mieć wybranych przez siebie studentów, wybranych przez siebie współpracowników, prawda? To się stało niemożliwe. Prawda? Nagle okazało się, że nie ma już czegoś takiego jak dożywotni pracownik naukowy, yy, tylko wszyscy są na kontraktach yy, i te kontrakty są przedłużane po odpowiedniej ocenie. Prawda? Dochodzi do takich absurdalnych sytuacji, że jeżeli jakiś profesor chce przetrwać na uczelni kolejny rok, no to musi napisać książkę i teraz co roku musi napisać książkę, musi sam sfinansować wydanie tej książki, sam ją opracować, zrobić jej redakcję i jakby cała para idzie w ten gwizdek, prawda? Co oznacza, że no, kto, komuś kontrakt może być przedłużony, jeżeli ma odpowiednią ilość punktów. Za Książkę napisaną po polsku i wydaną w Polsce można dostać, no powiedzmy, nie wiem jakie teraz są punktacje, nie, nie sprawdzałem tego, to się wciąż zmienia, powiedzmy dwanaście punktów, a za artykuł w zachodnim czasopiśmie, odpowiednim zachodnim czasopiśmie można dostać trzydzieści sześć punktów. No, czyli ci, którzy jakby stanowią elitę uczelni, to są ci, którzy mają dużo punktów i dużo cytowań, a żeby opublikować w danym czasopiśmie zachodnim artykuł, trzeba być akceptowanym przez to czasopismo wysokopunktowane, a oczywiście wysokopunktowane są czasopisma lewackie, masońskie, takie, które, w których no, profesor jakby normalny, poszukujący prawdy, nie, będący katolikiem na przykład, nie zostanie opublikowanym. Dziś studentów na seminarium przyjmuje się według punktów, to znaczy jakie mają oceny, według tego, jak się zgłoszą, prawda? Pierwszy, kto pierwszy, ten, ten lepszy. Prowadzący seminarium nie ma na to żadnego wpływu. Efekt jest taki, że, że poziom gwałtownie, gwałtownie spada uczelni, czyli jakby to, co kiedyś było wyższym wykształceniem i dzisiaj też się nazywa wyższym wykształceniem, jest trzy razy niższe, a z drugiej strony jest to kuźnia kadr masońskich i znakiem tego, takim wyraźnym znakiem jest to, co dzieje się wokół L G B T, wokół poprawności politycznej na uczelniach, prawda, że to L G B T tam jest no, pieszczone, promowane, że są wykłady z dziedzin, które, których nie powinno być na uczelniach wyższych, bo nie są to wykłady naukowe, tylko są to wykłady o, o, o charakterze ideologicznym. Ucisza się pracowników naukowych, którzy mają inne poglądy, chociaż niby uniwersytet jest miejscem, gdzie można prezentować każde poglądy, byle one miały jakieś uzasadnienie naukowe, a nie były właśnie ideologią. Stan uczelni, brak uczelni, brak faktycznego wyższego wykształcenia z jednej strony prowadzi do, do tego, że społeczeństwo się proletaryzuje i w przyszłości nie będzie miało elit. Te elity zostaną zastąpione jakby przez kogoś innego. Z drugiej strony To powoduje, że ludzie z wyższym wykształceniem, i to już widać, głosują na Platformę Obywatelską, głosują na Lewicę, mają poglądy takie, jakie uznają za prawidłowe masoni. Dziękuję bardzo.